Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster i zapraszam Was na kolejny odcinek z takiego mini cyklu Częstotliwość występowania stawek w teleturnieju Milionerzy. I dzisiaj zajmiemy się, dzisiaj będzie jednoczęściowy odcinek, zajmiemy się taką stawką nietypową, bardzo nietypową. Mianowicie chodzi o 192 tysiące. 192 tysiące to jest stawka, która występowała tylko i wyłącznie w jednym kraju. Mianowicie była ona przy pytaniu numer 11 w milionerach w Serbii i Czarnogórze, ponieważ no, mówimy teraz, że to Serbia. No ale w latach 2002-2006, kiedy to ta stawka występowała, to wtedy ten kraj nazywał się Serbia i Czarnogóra. A do roku 2003 to była jeszcze Jugosławia. Ten kraj nosił nazwę Federalna Republika Jugosławii. Tak więc tak kwota 192 tysiące denarów to było pytanie numer 11 w jugosłowiańskiej, a potem w serbsko-czarnogórskiej wersji milionerów. W klasyfikacji generalnej pytanie numer 11, pozycja 11 zajęła oczywiście pierwsze miejsce. Wszystkie pozostałe pozycje zajęły ex aequo miejsce ostatnie. Dobrze, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Super Game Show Majster. Cześć!